Lilię. Zbrodnia to niesłychana, pani zabija pana, zabiwszy grzebie w gaju na łączce przy ruczaju. Grób lilią zasiewa, zasiewając tak śpiewa. Rośnij kwiecie wysoko, jak pan leży głęboko, jak pan leży głęboko, tak ty rośni wysoko. Potem cała skrwawiona, męża zbójczyni żona, bierze przez łąki, przez knieje, i górą, i dołem, i górą, zmrok pada, wietrz gwieje, ciemno, wietrzno, ponuro, wrona gdzini, gdzie kracze i puchają puchacze. Bierze w dół do strumyka, gdzie stary rośnie Bóg, do chatki pustelnika, stuk, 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 stuk. Kto tam? Spadła zapora, wychodzi starzec, świeci. Pani jak kształt upiora, z krzykiem do chatki leci A, ha, ha zsiniałe usta, oczy przewraca w słup Drżąca, zbladła jak chusta A, mąż, a, trup Niewiasto, pan Bóg z tobą Co ciebie tutaj niesie wieczorną, słodną dobą Co robisz sama w lesie? Tu za lasem, za stawem, błyszczą mych zamków ściany Mąż z królem Bolesławem poszedł na kijowiany Lato za latem bierzy, nie masz go z bojowiska Ja młoda, śród młodzieży, a droga cnoty śliska nie dochowałam wiary, ach! Biada mojej głowie. Król srogie głosi kary, powrócili mężowie. Ha, ha, Mąż się nie dowie, nie dowie! Oto krew, oto nóż! Po nim już, po nim już! Starcze, wyznałam szczerze, ty głos świętymi usty, jakie mówić pacierze, gdzie mam iść na odpusty. Ach, pójdasz do piekła, zniosę bicze pochodnie, byleby moje zbrodnie wieczysta moc powlekła! Niewiasto, rzeczę stary, więc ci nie żal rozboju, ale tylko strach kary. Idźże sobie w pokoju, rzuć bojaźń, rozjaśnij wieczna twa tajemnica, bo takie sądy Boże, iż co ty zrobisz w skrycie, mąż tylko wydać może, a mąż twój stracił życie. Pani z wyroku rada, jak wpadła, tak wypada, bierze nocą do domu, nic nie mówiąc nikomu, stoją dzieci przed bramą, mamo, wołają, mamo, a gdzie został nasz tato? Nieboszczyk, co? Wasz tato? Nie wie, co mówić na to. Został w lesie, za dworem, powróci dziś wieczorem. Czekają wieczór, dzieci, czekają drugi, trzeci, czekają tydzień cały, nareszcie zapomniały. Pani zapomnieć trudno. Nie wygnać z myśli grzechu. Zawsze na sercu nudno, nigdy na ustach śmiechu, nigdy snu na źrenicy, bo często w nocnej porze coś stuka się na dworze coś chodzi po świetlicy. Dzieci woła. To ja, to ja to. Dzieci, wasz tato. Noc przeszła, zasnąć trudno. Nie wygnać z myśli grzechu. Zawsze na sercu nudno, nigdy na ustach śmiechu. Idź Hanko, przez dziedziniec, słyszę tentent na moście. I kurzy się gościniec, czy nie jadą tu goście. Idź na gościniec i w las, czy kto nie jedzie do nas. Jadą, jadą w tę stronę, tuman na drodze wielki. Rżą, rżą koniki wronę, ostre błyszczą szabelki. Jadą, jadą panowie, nieboszczyka, bratowie. A witajże, czy zdrowa, witajże nam bratowa. Gdzie brat? Nieboszczyk, brat? Już pożegnał ten świat. Kiedy? Dawno, rok minął, umarł, na wojnie zginął. To kłamstwo. Bądź spokojna, już skończyła się wojna. Brat zdrowy i ochoczy, ujrzysz go na twe oczy. Pani ze strachu zbladła, zemdlała i upadła. Oczy przewraca w słup, z trwogą dokoła rzuca: Gdzie on, gdzie mąż, gdzie trup? Powoli się ocuca, mdlała niby z radości i pytała u gości: Gdzie mąż, gdzie moje kochanie, kiedy przede mną stanie? Powracał razem z nami, lecz przodem chciał pospieszyć nas przyjąć z rycerzami i Twoje łzy pocieszyć. Dziś, jutro pewnie będzie, pewnie kiedyś w obłędzie ubite miną szlaki zaczekajmy dzień jaki. Poszlemy szukać wszędzie, dziś, jutro pewno będzie. Posłali wszędzie sługi, czekali dzień długi. Gdy nic nie doczekali, z płaczem chcą jechać dalej. Zachodzi drogę. Pani. Bracia moi kochani, jesień zła do podróży, wiatry, złoty i deszcze wszak czekaliście dłużej. Czekajcie trochę jeszcze. Czekają przeszła zima, brata nima i nima. Czekają, myślą sobie, może powróci z wiosną, a on już leży w grobie, a nad nim kwiatki rosną, a rosną tak wysoko, jak on leży głęboko. I wiosnę przeczekali i już nie jadą dalej. Do smaku im gospoda bo gospodyni młoda, że chcą jechać udają, a tymczasem czekają, czekają aż do lata, zapominają brata. Do smaku im gospoda i gospodyni młoda. Jak dwaj u niej gościli, tak ją dwaj polubili. Obu nadzieja chce, obydwaj zjeść trwogą, żyć bez niej żaden nie chce, żyć z nią obaj nie mogą. Wreszcie na jedno zdani, idą razem do pani. Słuchaj pani bratowo. Przyjmij dobrze nasze słowo. My tu próżno siedzimy. Brata nie zobaczymy. Ty jeszcze jesteś młoda. Młodości twojej szkoda. Nie wiąż dla siebie świata. Wybierz brata za brata. To rzekli i stanęli. Gniew ich i zazdrość piecze. Ten to ów okiem strzeli. Ten to ów słówko rzecze. Usta sine przycieli. W ręku ściskają miecze. Pani ich widzi w gniewie. Co mówić? Sama nie wie. Prosi o chwilkę czasu, bierze zaraz do lasu. Bierze w dół do strumyka, gdzie stary rośnie Bóg, do chatki pustelnika. Stuk, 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 stuk. Całą mu rzecz wykłada, pyta się, co zarada. Ach, jak pogodzić braci? Chcą mojej ręki oba, ten i ten się podoba, lecz kto weźmie, kto straci? Ja mam maleńkie dziadki I wioski, i dostatki Dostatek się zmitręża Gdy zostałam bez męża Lecz ach Nie dla mnie szczęście Nie dla mnie już zamęście Boża nade mną kara Ściga mnie nocna mara Zaledwie przymknę oczy Traw, traw, klamka się odskoczy Budzę się Widzę, słyszę, jak idzie I jak dyszę, jak dyszę I jak tupa, ach, widzę słyszę trupa. Ach, skrzyp, skrzyp i już nad łożem skrwawionym sięga nożem i iskry z gęby sypie i ciągnie mnie i szczypie. Ach, dosyć, dosyć strachu nie siedzieć mnie w tym gmachu. Nie dla mnie świat i szczęście. Nie dla mnie już zamęście. Córko, rzecze jej stary, nie masz zbrodni bez kary, lecz jeśli szczera skrucha, Zbrodniarzów Pan Bóg usłucha. Znam ja tajnie wyroku, miłą rzecz ci obwieszczę. Choć mąż zginął od roku, Ja go wskrzeszę dziś jeszcze. Co? Co? Jak ja! Mój ojcze! Nie czas już! Ach, nie czas! To żelazo zabójcze na wieki dzieli nas! Ach, znam, żem warta kary I zniosę, zniosę wszelkie kary, byle się pozbyć mary. Zrzekę się mego zbioru i pójdę do klasztoru I pójdę w ciemny las. Nie, nie wskrzeszaj, ojcze, nie czas już. Ach, nie czas, to żelazo zabójcze na wieki dzieli nas. Starzec westchnął głęboko i łzami zalał oko. Oblicze skrył zasłonie drżące załamał dłonie. Idź za mąż, póki pora, nie lękaj się upiora, martwy się nie ocuci, twarda wieczności brama. I mąż twój nie powróci, chyba zawołasz sama. Lecz jak pogodzić braci? Kto weźmie, kto straci, najlepsza będzie droga. Zdać się na los i Boga. Niechaj, że z ranną rosą pójdą i kwiecie zniosą. Niech każdy weźmie kwiecie i wianek tobie splecie. I niechaj doda znaki, żeby poznać czyj jaki, i pójdzie w Kościół Boży i na ołtarzu złoży. Czyj pierwszy weźmiesz wianek? Ten mąż twój, ten kochanek. Pani z przestroga rada już do małżeństwa skora. Nie boi się upiora, bo w myśli swej układa, nigdy w żadnej potrzebie nie wołać go do siebie. I z tych układów rada, jak wpadła, tak wypada: bierze prosto do domu, nic nie mówiąc nikomu. Bierze przez łąki, przez gaje, i bierze, i staje, i staje, i myśli, i słucha. Zda się, że ją ktoś goni i że coś szepce do niej wokoło ciemności głucha. To ja, twój mąż, twój mąż. I staje i myśli, i słucha. Słucha, zrywa się, bierze, włos się na głowie jeży. W tył obejrzeć się lęka. Coś wciąż po krzakach stęka. Echo powtarza wciąż: To ja, twój mąż, twój mąż. Lecz zbliża się niedziela. Zbliża się czas wesela. Zaledwie słońce wschodzi, wybiegają dwaj młodzi. Pani, śród dziewic grona do ślubu prowadzona, wystąpi śród kościoła i bierze pierwszy wianek. Obnosi go dokoła. Oto w wieńcu lilije. Ach, czyjeż to są? Czyje? Kto mój mąż? Kto kochanek? Wybiega starszy brat. Radość na licach płonie. Skacze i klaszcze w dłonie. Tyś moja, mój to kwiat! Między lilii kręgi uplotłem wstążek zwój. To znak, to moje wstęgi. To mój. To mój, to mój! Kłamstwo drugi zawoła: Wyjdźcie tylko z kościoła. Miejsce widzieć możecie, kiedy rwałem to kwiecie. Rwałem na łączce w gaju, na grobie przy przyruczaju. Okaże grób i zdrój: To mój, to mój, to mój! Kłócą się źli młodzieńce: ten mówi, ten zaprzecza. Dobyli z pochew miecza: wszczyna się srogi bój. Szarpią do siebie wieńce, to mój, to mój, to mój. Wtem drzwi kościoła trzasły. Wiatr zawiał, świece zgasły. Wchodzi osoba w bieli, znany chód, znana zbroja. Staje, wszyscy zadrżeli. Staje, patrzy ukosem. Podziemnym woła głosem: Mój wieniec. I ty moja. Kwiat na mym rwany grobie. Mnie, księże, z wiąż. Zła żono, biada tobie. To ja, twój mąż. Twój mąż. Źli bracia. Biada obu. Z mego rwaliście grobu. Zawieście krwawy bój. To ja, twój mąż, wasz brat, wy moi, wieniec mój. Dalej, na tamten świat. Wstrzęsła się cerkwi posada. Z zrębu wysuwa się zrąb, Sklep trzeszczy. Głąb zapada. Cerkiew zapada w głąb. Ziemia ją z wierzchu kryje. Na niej rosną lilie. A rosną tak wysoko jak pan. Leżał głęboko.